Siema, jestem witam serdecznie w naszym odcinku z Dying Light jeden. Tu jakiś dziaul chce coś.
I co konkretnie?
Radę ci dam. Jeśli chcesz być dobrym biegaczem, powinieneś pomówić z wiedźmą.
Tą kobietą, która twierdzi, że zarażeni jej nie atakują?
To prawda. Na własne oczy widziałem. Było tuż po północy, a ta starucha podeszła spokojnie pod bramę bazaru i zapytała, czy może wejść.
W okolicy byli zarażeni?
Wszędzie ich było pełno, ale jej zdawali się nie zauważać. Po prostu ich minęła, spokojna, jakby na spacer wyszła. Oczom nie wierzyłem. Powinieneś z nią pogadać. Przy twojej robocie mogłaby ci, bracie, pomóc.
Że sporo N P C-ów mówił właśnie o tej wiedźmie, która jakieś sprzedaje jakieś trunki. Zbierz wodorosty, z... no, to tak wezmę, ale nie wiem, czy będę tego robił. Trochę, zawij trochę nocnego ognika, ognika, trujące zioła.
Gdzieś ty do diabła polazł? Szukasz w ogóle Zira? Na co ty kurde jeszcze czekasz?
Beken, weź tam zjedz tego bułkę i przymknij się na chwilę. Muszę dostać na most niesławy, tak podejmuję to wyzwanie. Ciekawe, jak mi ono wyjdzie, nie wiem. O, tak więc podniesiono lornetkę, to nieważne, śpię do nocy. Ciekawe, jak mi pójdzie, boję się, jak nie wiem, nie będę ukrywał. Jestem troszeczkę kiepskim stanie, jeżeli chodzi o przemieszczanie się. Ogólnie wykupiłem sobie ze zwinności umiejętność y, zawodowy biegacz, czyli mogę jeszcze dłużej biegać, bo tak to działa. I na końcu jest dopiero na, na dwudziestym czwartym poziomie. To się da zrobić biegając w nocy, z tego co kojarzę. Ale to nieważne. Chodzi mi jedna rzecz po głowie. Yy, jest coś takiego jak poteczki, yy, w sensie miksturki, tylko nie wiem, gdzie to jest dokładnie. Eee, mikstury. O, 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 widzenia w ciemności, coś takiego. Fosforyzujące grzybki i zioła. Trzeba będzie się wybrać i pozbierać, może nawet w piątek. Nie wiem, czy będę robił live'a. Jeśli tak, to zrobiłbym go gdzieś o piętnastej. Przez dwie godziny, może trzy bym biegał sobie i robił te wszystkie... Zbierał zioła i fosforyzujące grzybki, przez to widziałbym lepiej w ciemności. Nie wiem, czy tego to używać teraz, albo wziąłbym sobie, zrobił jedną. A nie, pięć sztuk mi to robi. To nawet fajna sprawa, dobra, dobra, tylko nie wiem, na ile to widać. A czy na ile to działa, o. Mam flary, dwadzieścia jeden flar, one są słabe, bo szybko się niszczą, ale... Co tam świeci latarką? Co jest grane? Aha, nie wiedziałem, że w tej grze jest... A, może to jest dziwne, ale pierwszy raz widzę, żeby wchodzili z latarką. Znaczy, no to jest no, no, sprawa oczywista, nie? Ale pierwszy raz takie coś widziałem, a i użyłbym tego. Ciekaw jestem, jak to ogólnie działa, bo powiem szczerze, nie pamiętam. Piję to i co, widzę w ciemności? Tak! Widzę w ciemności, zarąbiste. Czy dam radę się wspiąć na górę? Nie dam rady. To było zbyt piękne, nie? Wspiąć się, kurde, na szczyty góry, albo raczej mostu. Yy, ogólnie słyszałem też, że się opłaca. Yy, o, dam radę się tu wciągnąć? Ha, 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 jest! No i sam tam, dziady. Na wszelki wypadek wezmę sobie to, przebiegnę sobie tutaj gdzieś. Nie wiem, ile to będzie trwać jeszcze. A tam mi pokazuje, a już się kończy. <laughs> Ha, spoko.
Ale powinienem jeszcze coś widzieć mniej więcej. O kurde, o kurde, o kurde, panie. O Boże święty. Dobra, spokojnie, spokojnie. Jestem dobry w tym, okej? O kurde, umieram. O, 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 o. Spierdzielam. A czemu tu się wszystko podpala? Co wy robicie? Co wy robicie, ludzie? Przecież tu nikogo nie ma. Okej, dobra, na spokojnie. Jesus Christ. Uuu. Spadła dziady. Mam robotę. Ale jedna rzecz. Najpierw tak. W to bym sobie wskoczył i uwaga, do góry, do góry. Nie dam rady wskoczyć? Nie dam rady tam wskoczyć. Dobra. To robię tak. Idę do góry. O, wow, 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 wow. Stary, nie robię takich trików, których ja nie kojarzę. To mnie zaczyna trochę martwić. Boże, czy on mnie widzi? Z tego co pamiętam, one mogą pluć. A tego bym nie chciał przeżyć znowu. Czyli tak jak kamienie w Asasynie. Jak ktoś rzuci, to spadasz na samo dno i nie ma kurde opcji, żeby się jakoś odratować. Chociaż nie próbowałem nawet, <laughs> więc może się da jakoś, nie wiem. Dobra, jestem gdzieś wyżej. O Boże. Ach, nie lubię wbujać się, kurde, na wysokościach, przysięgam. Dobra, mam... E, mam... E, <clears throat> lecę. Mam... Oh shit! Siema! Co ty, kurde, ziomek? Siłę mi wzrosła? <laughs> Cześć. Dobra, na spokojnie. Wezmę sobie to i tutaj się wespnę. Boże, jak tu się chwyta ten gościu, przysięgam. Przecież to jest chwytanie się takie, że nawet nie wiem, czy on się chwycił, czy jednak nie. Uwaga. O, o, o. <laughs> Człowiek! Dobra, dotarłem gdzieś na górę. Ogólnie musiałem sobie troszeczkę... Która to chyba... Zbierz wszystkie działające żarówki. Działające? Czyli to jest niedziałająca? Tak, to jest działająca, czyli zielona. Mam mało czasu, bo ogólnie nie wiedziałem, że przemieńce mogą skakać na y, Kyla, kiedy on ma nawet race puszczone, nie? Nie wiedziałem o tym. Myślałem, że jak race rzucę, to one mają to gdzieś, a ja sobie kurde się bujam na jakichś chorych wysokościach i aż mnie skręca w żołądku. Okej, i naprawdę trochę mi zajęło, zanim się tutaj z powrotem dostałem. Liczę, że nie spadnę, bo niestety Kyle ma tato, ma tato, <laughs> ma to też w swoim ukochanym zwyczaju, żeby spadać. Ogólnie zauważyłem też, żeby nie klikać spacji, nie klikać nic, tylko po prostu dać mu się złapać. I tyle. A koniec. Teraz tylko zebrać te żaróweczki.
Gdyby nie ta linka, to pewnie musiałbym się wspinać przez jakieś niesamowite, kurde, wspinaczki. W sensie miejsca do wspinania się. W sumie nie stworzone do wspinania się, ale okej, nieważne. Ważne jest to, że chyba ostatnia już jest, czy jeszcze wyżej jest? Nie, wszystko. <laughs> Udało się. O Boże. O, strefa. Strefa wolna od... Śpię. To na pewno. Ja udało się. To nie było trudne, wystarczyło się przyciągnąć. Nawet nie myślałem, że kurde tak szybko się to uda zrobić, ale że kurde te dziady mogą... Yy, w ogóle tam, gdzie ten gościu był, yy, jak się on nazywa, no ten frajer Harun chyba, co miał, yy, co czytał jakąś mapę z butelki, to przez to miejsce udało mi się wejść tutaj do góry. Także nie było aż tak trudno, po prostu, czy do góry, tam, gdzie są te ciężarówki, te, te pooświetlone. Teraz już tam nic nie ma, ale to nieważne. Bo i tak się na szczęście udało. Wow! To, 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 to. Nie powinienem tego przeżyć, ale się udało. <laughs> To było kiepskie, ale dobra, nieważne. Udało się, to jest najważniejsze. A, nie mogę już tego używać. Haka. Nie mogę używać haka na bezpieczne, w bezpiecznej strefie, bo to jest wbrew prawu zwierząt. W tym odcinku chciałem się zająć tylko i wyłącznie pobocznymi rzeczami. Tylko pominę zadania typu przynieś mi, kurde, krzewy lawendy, tak? No chyba, że potrzebuję ich do stworzenia, do stworzenia czegokolwiek. Gazu, zapalniczki, szukaj ich w barach i sklepach kawy, serio, kredki dla dzieci. No może się pomyślę o tym. Udaj się na plac budowy, krok, to okrada złodzieja. Ludzie Raisa znaleźć na placu budowy coś, co może być użyte, czy może zostać użyte do ataku na wieżę. Muszę się tam bliżej przyjrzeć, albo im to zabrać, albo zniszczyć. Lornetka, znajdź lornetkę, potrzebuję lornetki. A, to trzeba by było znaleźć, ale no... Mm, wodorostów. Może bym się tym zajął na live'ie w sumie. Haki dla tych bliźniaków, inżynierów. No w sensie do hangaru, ognik. Zajdź pro, pro, aha, to o to chodzi. Ale tu jest zaś nocny ognik. Zabranie nocnego ognika nocą. No trzeba będzie spróbować to zrobić nocą. W sumie mogę się podjąć. Przeszukaj oznaczony teren w poszukiwaniu trujących ziół. Syn marnotrawny, dotrzyj do hostelu. A propos, to jest ten Krzysztof, który ma problem, ponieważ chciał zostać biegaczem wieży. O Boże, ale to daleko jest. To może się trochę innym zajmę zadaniem, coś co jest bliżej, przynajmniej tak, tak przynajmniej chciałbym. Jak to, to jest daleko? pięćset, o sto metrów bliżej. Okej, to się super zarąbiście. Mi się to podoba. Ogólnie te yy, nocne, jak to się nazywa, to, to ten nocny napój, dzięki któremu widzę w, po, w powietrzu, tak. Widzę w nocy, to jest najgorsze gówno, jakiego kiedykolwiek używałem. Nie wiem, czy jest jakaś opcja zwiększenia. Spadaj, kurde, krowo. Och, nie cierpię tych, kurde, łysych bab. Och. Wystarczą trzy i jedną się na jedną się rzucę z szarżą, a druga mnie ugryzie. No i tak potem tamta następna mnie gryzie i potem patrzę, a tu H P ledwo co mam.
No i tak to musiałem to skomentować po prostu. Ale wracając. Wow, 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 shit, man. Boom. Czekaj, czekaj, czekaj. Daj mi sekundę, giń. No, także wracając do tematu, trzeba się udać do Krzysztofa i zająć się rzeczami takimi jak ty i ty, kurde. Się przewrócić cię chciałem. Przewróć się, przewróć się. O, świetnie. Ogólnie w nocy się najlepiej nabija poziom, ale... Czy tędy nie przejdę? Jaja se robisz? To tutaj tędy przejdę? Czy wygląda jakbym mógł, ale czy da się? No chyba tak. Mogą się tu jedynie pojawić zombiaki i tak naprawdę tyle. O kurde! Spierdzielaj! Chryste panie, jak się wstraszyłem! Uuu, a bo mi stąd, masz szarży, bitch. A wyłączę to. Gonisz mnie? Tak? Zapraszam na kurde wagonik. Wagonik? Chyba na autobus. <laughs> Aż dostała. A nie wstawaj. No, także wracając. Lecę dalej do Krzysztofa. Czy ja surfowałem przez chwilę? Przez chwilę jakby moja postać w ogóle nie biegła, tylko po prostu surfowała. No to ciekawe. To by było pierwszy raz, jak surfuję w tej grze. Czyli jakby zbagowałem się i, i po prostu nie mogę się rusz- <laughs> ruszać. A, już chciałem używać y, tych... O, co jest? Y, nie mogę się ruszać. Y, chciałem używać ogłuszających na te dziady, ale nie sądziłem, że kurde oni będą sprawiać tyle problemów. O, haki, znalazłem te haki, miejsce na haki. Jest tu ktoś? No dobra. O Boże, co to za zielony bydlak? Jesus. Mamito, seniorito, a ja. Jest jakieś wejście sensowne, czy tędy? To wygląda, jakby się dało otworzyć, ale się nie da, okej? To jest drabina. A, tędy mogę przejść, a tutaj? Nie mogę tego otworzyć? Ale śmieszne. Może jest zablokowane tam z tyłu, jest może kłódka czy coś. To muszę gdzieś zeskoczyć i gdzie indziej, tylko potrzebuję latarki, bo nic nie widzę. No chyba, że... O, proszę bardzo. Coś mi to podejrzanie wygląda! Mówiłem o czymś? Tak, mówiłem. Ła, przestań mnie lać. Wow. Coś mnie uderzyło, ale to nie był zombie? Cześć. O ty kurde twardzielu. Czekaj, daj mi wycelować. A te, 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 te. Wow, panie. O, tysiąc trzysta punktów. No zdecydowanie, gościu. A ty co? Czekaj, czekaj. A ty, ty. No, nie trafiłem. Dobra, jednego gru grubego zawal zawalony. <laughs> Pokonany, więc bardzo fajnie. Co, co tu miałeś ciekawego? Może jakieś fajne rzeczy? No gdzie jest ten super ultra zarąbisty drop, co? Papierosy to jest ten drop. Ten ulepszony drop. Z koksa, którego pokonałem w sekundę.
Dwoma lub trzema strzałami. No, gość nie jest zadowolony, powiedział, zapłaciłem kurde premium, a gościu leży już w drugiej sekundzie. Co to ma być? No i powiem szczerze, zgadzam się. <laughs> A ten jest przeszczęśliwy, bo pewnie go nie lubiał. I teraz jego ulubieniec, który jest następny w kolejce do, do tego, do zginięcia, będzie mógł się wykazać. W sensie następny taki olbrzym, na którego on postawił grube miliony. Dobra, zobaczymy, co jest w tej skrzynce w ogóle. Co to za skrzyp... Co to tam zaskrzypiało? Liczę, że to nie jest, kurde, jakiś dingon. <laughs> W sensie zombie. Jest to coś ciekawego. Czy w tych skrzynkach w ogóle coś ciekawego jest? Uuu, wyśmienita maszeta, sza, maszeta, sza, szara maczeta, szara maszeta. To słabo, naprawdę. Ale chyba muszę coś po prostu gdzieś otworzyć, przesunąć i wtedy będę mógł tam spokojnie sobie wejść. Okej. Oby o to chodziło, bo jeśli nie, to będę tutaj łaził pół godziny i będę szukał haków. Okrutny sierp. O Boże, okrutny? A co zrobił? <laughs> eee, słaby ten sierp był, naprawdę. To bym wywalił dwieście czterdzieści pięć. Ja mam tutaj fajną broń, brutalne ostrze, trzysta osiemdziesiąt dwa. Prostą siekierę, ona się przydaje na po prostu takie ścinanie łbów. I to tak głównie tyle, po to. Dobra, chyba że tutaj o to chodzi, żeby tędy iść. No co to jest? To były te haki? Serio? Okej. No dobra, zebrałem jakieś kurde pudełka. Chociaż wystarczyło jedno tylko zebrać. No okej, powiem szczerze, i troszeczkę pobiegałem tutaj. <laughs> Nie wiem, kto to wymyślił, ale pudełko, które kompletnie nie wygląda jak jakieś haki, no to trochę średni pomysł. No ale dobra, mam haki, co tam jeszcze mogę zrobić? Ognik, dostań się do hangaru. Hangaru, czyli gdzie? Coś pewnie blisko, bo, bo jakby nie patrzysz, kurde. O właśnie, jestem przy hangarach aktualnie. No, a przydałoby się lepsze flary, bo te szybko się wypalają i są słabe. Hej, kolego. Uwaga, czekaj, czekaj, czekaj. Uwaga, cyknę ci zdjęcie. Cyk! Ale pięknie wyszedłeś normalnie. Oczy to masz po matce. <laughs> A muszę się sprawdzić, czy... O kurde. A ty co ty tu robisz?
Ktoś zabił strażnika.
Ktoś zabił strażnika.
Mamy towarzystwo.
Towarzystwo to kurde moje drugie imię. Umarł. Gościu kurde umarł. <laughs> O panie, ale ja się tutaj stresuję, myślę sobie, no to mam przerąbane. A gościu po prostu umarł. Cześć kolego, spokojnie, tylko w plecki cię rąbnę, a teraz znowu cię rąbnę. Czekaj, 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 czekaj. A teraz znowu... Boże, gościu kompletnie idzie na wyjebce w moją stronę. Może gościu jest terminatorem czy coś. No bo...
No po prostu what the fuck? Gościu cały czas szedł w moją stronę, po prostu się uparł, że idzie w tą stronę i nic go nie zatrzyma. Nieważne, kurde, że gościu dostał jakiś wpierdziel. Nie. Jest tu ktoś jeszcze? Oprócz zombiaków, których po prostu uwielbiam. trzysta jeden, no warto by było ich przeszukać, nie? Ten gościu miał naprawdę dużo bełtów moich, więc oddawaj je wszystkie, jak Pokemony. No, masz coś jeszcze? Nie, to dobrze. W końcu udało mi się ruszyć, kurde, do tego miejsca i poznajdować te wszystkie rzeczy. Hepesz, czekan. Dobra, jest to jakieś coś, ale no... Nic, nic nie urywa. Wow, wow. No, mogę sobie to otworzyć. Mogę tutaj użyć tego. O, zrzut. Czy ja mógłbym ich e, zaciągnąć w jedno miejsce? No ciebie zaciągnę tylko w jedno miejsce. Na śmierć. Więc okej, mam tu jakieś yy, petardy? Okej, oczywiście, że mam. Flary. Mm, przepraszam, przepraszam. E, a ty gdzie, gdzie, gdzie mi tu? Gdzie? Co? Co chciała? A no tak, to. No, wiele osób by chciało dostać kopa od Kyle'a Crane'a. Dlatego właśnie dostaję. A ty co? Następny? Dobra, zapraszam, zapraszam. Spokojnie, każdy dostanie. No. Jeb. A ty co? No ruchy. Dobra. Się mnie niepokoją te dźwięki dziwne. Jakieś takie piszczenie. O, siema. Yy, was to chciałbym zaprosić tutaj. Czy to nie wybuchnie, bo... Oj, coś czuję, żebym dostał. Dobra, kurde, jolo! O kurde, żebym się wrąbał. O tak, wiem, pojawią się wirale. No straszny jestem, przerażony. Strasznie niestraszny. No, właśnie gdzieś piszczą. Nie podoba mi się ten dźwięk ogólnie. Ten dźwięk. Ten dźwięk. O, proszę bardzo, już się pojawili. Lubisz wybuchy, co? To zapraszam. Gdzie jesteś, gdzie jesteś? Co mam cię obszczelić przez obszczelenie? O, ja cię nie trafię teraz. O kurde, do góry. A dałoby się zrobić tak? Myślałem, że się przemienili, Jesus. No gdzie jesteś? Przestań się drzeć, muszę wiedzieć. O, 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 o. O kurde, stary, wystraszyłeś mnie. You right, boy? <laughs> Kurde, jak się szybko pozbierał. O kurde. Nie, nie. Ale napalona. Spadaj tam. Między tekstury, co? Masz w kolano. Żyjesz? Nie, nie żyję. <laughs> Łapcie tam, panowie. O, możemy sobie wziął e, apteczkę. Czy oni się tutaj spawnują w nieskończoność? Liczę, że nie. Przy okazji troszeczkę sobie dowalę siłki. No, no, no. Ale walczysz z ogniem. Nie wygrasz, potrzebujesz wody. Albo, wiesz, czegoś na kształt. E, jak to się mówi? A nie wiem, ty zgniesz. E, coś, coś, coś w stylu... Jep. Coś w stylu jep. Gaśnicy. O, to chciałem powiedzieć. Co to za dźwięki chore? To jest porąbane, jakie dźwięki ja tu słyszę. Nie podobają mi się te dźwięki kompletnie. Dziwnie brzmi naprawdę. Nie wiem, co o tym mam myśleć kompletnie. Czy już wszyscy? Nie, nie wszyscy. I to... Nie, jak to, jak to się... Nie wiem, jak to zrobić, ale tak zrobię. Tak tam spłonęli wszyscy, grzeczni są? No i dobrze. A, a wy jak tam? Jak tam się bawicie na tym zarąbistym Sylwestrze? Ty się świetnie bawisz, bo już zemdlałeś. Pewnie narąbałeś czy coś. A ty? Co, co ty robisz? Co ty robisz? No, halo. Tak nie można, to się nie bawimy w takie rzeczy. A czy jest tu ktoś jeszcze? Ktoś jeszcze czeka na wpierdol? Nie, nie wiem, tak pytam. Hej, stary. Ale weź nie uciekaj ode mnie, jestem twoim przyjacielem. Hej. Potrzebuję twojej, wiesz, twojego kamuflażu. I trzeba będzie zaraz poszukać ważnych rzeczy. Takich na przykład jak... Najpierw otworzę to, a potem się zajmę resztą. A znaleźć sproszkowany ten cynk i parę innych pierdół, które zaraz będę obszukiwał. Ale nie podoba mi się dźwięk tego. Cześć. E... Zastanawiam się, co to wydaje. Co wydaje takie dźwięki? To jest przerażające. To jakby coś... To jakby przemieńce, czy coś w tym stylu. Hej! Dobra, yy, dobra, czas szukać tego. Czego mam szukać? A oczywiście, że mam spamować. Założę się, że tutaj jest jeszcze ich mnóstwo. A propos, coś mnie chyba chce ugryźć. Łek macha do mnie. Bum. Co wy tak przychodzicie? Chcecie poobserwować, tak? Co jest, co jest tam w środku? Co to jest? Mystery Box? W ogóle jeszcze jest popularne, nie? Nie, nie wiem. A, tutaj nie wejdę. Ale tutaj jeszcze coś jest. Liczę, że nie będzie tam wybuchowego ziomka. Ziomek wybuchowy to taki mój ziomek yy, od ziomkowa, więc...
O, sproszkowany cynk, zarąbiście. A więc tak. Niestety przez przypadek wyłączyłem mikrofon i mój głos się nie nagrał. A więc znalazłem cynk i terpentynę. Pobiegłem potem pomóc Krzysztofowi.
Widzisz nas? Ukryliśmy się w autobusie. Jesteśmy całkowicie okrążeni przez zarażonych.
Widzę autobus. Wyciągnę was stamtąd, ale najpierw musisz przestać próbować odpalić silnik. To je tylko przyciąga.
Racja. Boże, przestałem myśleć.
A teraz siedź cicho i nie ruszaj się. Zabezpieczę teren.
Potrzebna ci pomoc?
Nie! Zostań z rannymi, to rozkaz! Dobra, teraz jest bezpiecznie.
Och, nigdy w życiu się tak nie bałem. Zawsze tak tu jest?
Przeważnie, ale nie spanikowałeś i ocaliłeś tych ludzi. Ech, nieźle jak na pierwszy raz.
Dzięki, Crane. Ale gdyby nie ty, byłoby po nas.
Jak myślisz, jakby się poczuł twój ojciec?
Tata? O, rany! On cię przysłał? Słuchaj, nie mam zamiaru wracać. Nie mogę. Nie chcę pracować dla Raisa i jego rzeźników.
Wcale o to nie proszę.
Ale tego chce mój tata, co nie?
Chcę, byś był bezpieczny.
Ta, i pracował dla Raisa. To ma być bezpieczne?
No nie. Prędzej czy później go zabiją. Ale czy jeśli namówię go do rzucenia tej roboty, obiecasz mi, że przestaniesz biegać po mieście?
Prosisz mnie o wiele.
Mógłbyś robić broń dla Breckena, jest bardzo potrzebna, a przy okazji uratujesz ojcu życie.
Okej. Namów go, żeby się przyłączył, to nie będę biegaczem.
Potem pobiegłem do jego ojca.
Znalazłeś go?
Owszem, przebywa na zabezpieczonym terytorium.
Ale myślałem, że sprowadzisz go tu.
On nie wróci, Aleksiej. Jest zwiadowcą, pracuje dla Breckena. I jeśli nie wyszkoli się naprawdę szybko, to nie pobiega zbyt długo.
A nie możesz przemówić mu do rozumu?
Nie, ale może z tobą mi się uda. Chcesz ocalić życie syna? To przestań pracować dla Raisa i zamieszkaj w wieży. Twój syn przestanie biegać po mieście, jeśli do niego dołączysz.
Nie, wcześniej czy później Rais rozwali to miejsce. Tam nie jest bezpiecznie.
Nigdzie nie jest bezpiecznie, Aleksiej. Pytanie brzmi, po której jesteś stronie. W tej chwili pracujesz dla tych złych, a twój syn ma już tego serdecznie dość.
Masz rację. Wstyd mu za mnie. Mi samemu jest wstyd. Ale staram się robić to, co dla niego najlepsze.
Masz zatem szczęście, Aleksiej, bo tak się składa, że dla was obu najlepsze jest to samo.
Okej, wygrałeś.
Co to?
Rais rozwiązuje.
Mamy już dość maczet. Nie jesteś już nam więcej potrzebny.
Dzięki za te wszystkie majchry, Aleksiej. Świetnie się będzie nimi ciebie rąbać.
Gdzie ten twój wygadany szczyt? Rais przesyła mu specjalne pozdrowienia.
Tylko mnie bardziej wkurwia.
Miałeś rację. To zawsze była kwestia czasu, zanim by w końcu przyszli po mnie.
Do wieży też kiedyś przyjdą.
Przyjdą, ale to tam powinienem być. Z moim synem. W mojej teczce znajdziesz schemat nowej broni. Coś specjalnego. Nigdy jej nie zrobiłem, bo nie chciałem jej dawać Raisowi. Chciałbym, żebyś to wziął. Trzymaj się, Crane. Może się jeszcze zobaczymy.
Potem pobiegłem do Zaida, ale wcześniej wstąpiłem do braci.
Mam dla was haki.
Ja, niesamowite! Nie doceniliśmy go.
<laughs> Cóż, trudno nas o to w sumie winić. Spójrz na niego.
Czy już?
Ty skończyłeś, my mamy robotę.
Kiedy skończymy, zostawimy ci kilka tyrolek. Lin w sensie.
Ta, wiemy, że człekokształtne lubią się nimi bawić.
Masz je? Masz je? Pokaż mi. Tak, o tak. Stary, wspaniale. Zaid będzie żył. Zapowiada się początek pięknej...
Nie jesteśmy przyjaciółmi.
Nie, oczywiście. Mój błąd. Znajomości.
Nawet i to nie. Powiedz mi tylko, jak je robić i już mnie tu nie ma.
Jasne, rozumiem. Nie musisz się powtarzać. Rozumiemy się doskonale. Umowa stoi.
Zaid, zamknij się.
Tak jest.
Pogadałem z Zaidem i poszedłem do wieży, by oddać zadanie dla Alfiego związane z żarówkami.
Jesteś Kyle Crane, prawda? Aman opowiadał o tobie. Nie bój się, nie będę cię nazywać trzydziestym pierwszym. Wszyscy jesteśmy ludźmi, prawda? A nie jakimiś numerami.
Tak, jestem Crane. A ty?
Nazywam się Haluk. Poznałeś już Spike'a, prawda? Jest naszym lokalnym szalonym naukowcem.
Tak, spotkałem Spike'a.
Spike powie ci wiele rzeczy, ale są też sprawy, o których ci nie powie. Wiesz, że naprawdę nazywa się Rudolf? A niedługo będzie miał urodziny. Pięćdziesiąte. Nie wygląda tak staro, prawda?
Chcesz powiedzieć, że powinienem mu sprawić jakiś prezent?
Na litość boską nie. Nienawidzi urodzin. Chodzi o to, że Spike wynajmował ode mnie pokój przed wybuchem epidemii i znam go prawdopodobnie lepiej niż ktokolwiek inny w Harranie. Wiesz, że wykładał kiedyś na Uniwersytecie Południowej Kalifornii? Postanowił pójść na coś w rodzaju urlopu naukowego.
Miał miejsce pewien incydent, w który zamieszana była atrakcyjna studentka.
Chwila, chcesz powiedzieć, że Spike porzucił pracę i przybył do Harranu dlatego, że miał romans ze studentką?
Jej rodzice wydawali się sądzić, że tylko w ten sposób mogła zdać u niego egzamin. Niezbyt bystrzy ludzie, trzeba przyznać. Nie, nie, nie. Nie było żadnego romansu. Wyłącznie oskarżenia. Nie sądzę nawet, że ze strony tej dziewczyny.
Więc co miałbym zrobić dla Spike'a?
Cóż, no, gdybyś mógł... Brakuje mi jego towarzystwa. Pozdrów go ode mnie, co?
Ach, zajmę się tym.
Czegoś szukasz? Stań w kolejce. Mamy kupę pracy.
Przyniosłem ci coś na poprawę nastroju.
Żarówki! Masz żarówki z mostu? Ale jak? Nie, nie, nieważne jak. To nie mój interes.
Breckena też nie. Powiedz mu, że spadły z ciężarówki.
Jesteś pieprzoną gwiazdą, Crane. Zatroszczę się o ciebie. Jutro wieczorem będziemy znacznie bezpieczniejsi.
Niestety nie dostałem żadnej niesamowitej nagrody, więc musiałem się obejść jakby smakiem. <laughs> No i to tyle w tym odcinku. Niestety tak wyszło, a nie inaczej. Dobrze, że to były poboczne. I sądziłem, że jeszcze program mi skraszuje do ściszania dźwięku. I ogólnie wszystko kiepsko poszło, naprawdę. Ale nieważne. Dzięki za oglądanie, zobaczenia w następnym odcinku z Dying Light jeden. W następnym odcinku polecę już fabułę. Siema!